Niewielka rzeka, która płynie tam pomiędzy tymi drzewami w Bystrzycy Kłodzkiej, obok Bystrzycy Kłodzkiej obwodnicy, tak właśnie wylała w tym momencie. Ludzie się tutaj ratują, żeby tylko woda nie dostała się do domostwa. Pole płynie i tam dalej z powrotem wpada do koryta. Na chwilę obecną tak wygląda sytuacja. No i teraz Bystrzyca Kłodzka. No, idziemy zaraz na Nysę Kłodzką jeszcze zobaczyć, jak się podniosła woda. Ale nie zapowiada się zbyt ciekawie, zwłaszcza że dzisiaj i jutro jeszcze mają być dość spore opady. Rzeka Nysa Kłodzka w Bystrzycy Kłodzkiej na chwilę obecną. No tutaj powiem wam, że wszystko się jeszcze mieści dość dobrze w korycie. I najgorzej będzie tam koło Kłodzka, gdyby ta Biała Lądecka tak bardzo wzburzona połączy się właśnie z Nysą Kłodzką, no to Krosnowice, Kłodzko może mieć najgorzej dzisiejszej nocy.
Jak już woda podchodzi pod kapliczkę, to znaczy, że jest jej naprawdę sporo.